Siema, tu Szmaciax, jest ze mną Penguin.
I nie ma na arenie.
No właśnie. Nie macie na arenie?
Nie, jedynka, dawaj, dawaj jedynkę.
No to SG Leave.
Dawaj, ja ciebie też proszę dopiero.
SG... Jest, jestem.
Jest, jest, jest.
Ty, gdzie ja jestem?
Zombie, fuck!
Czekaj. SG Leave. Nie wiem, jak gdzieś byłem. SG Join 1. No dobra, już jestem.
Nie zrobi już.
Widzę cię.
Biegniemy zabij, okej?
Mam złoty miecz.
Okej, to dawaj, biegniemy zabij.
Nie, nie dednij znowu.
Ej, dawaj, dawaj.
Dobra, chodź.
Ej, dawaj, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
No szybko.
Biegnę przecież, no.
Mam jedzenie jak co.
Okej.
O, tutaj nie idziemy, tutaj nie idziemy.
Czego?
Bo tu jest głupio. Idziemy dalej. O, tam, no tam wejść.
Chodź tu.
Bo wiem, gdzie są skrzynki właśnie tutaj. Ej, ja pójdę pierwszy, ja pierwszy pójdę.
No to dawaj, dawaj.
Teraz chodź za mną, chodź za mną. Chodź tu.
A, tu zejście.
Teraz tutaj ostrożnie, bo tutaj pewnie będzie. No, jest tam. Ale laga miałem. Jest.
Tak, spadłem. No tu lat.
O, tam jest. Idziesz? Chodź, chodź tutaj. Bo tu jest gościu i tutaj trzeba będzie go zabić.
Nagrywasz?
No, nagrywam, no a co? <clears throat> Zaraz dojdę do niego. O, on uciekł tam. Dobra, ja już do niego idę. Oby tam nie miał dobrych rzeczy. Zabijam gościa. Nawet we mnie nie.
Devis. Okej, to dawaj.
Mam dla ciebie miecz. Masz. To tak. O Jezus. Masz. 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 O. Dobra, schodzimy na dół, bo tutaj już nic nie ma.
Chodź tutaj.
Nie, tam już nic nie ma. A nie, wiem gdzie jest skrzynka, chodź. Nie, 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 chodź dalej, chodź dalej.
Ej.
I teraz schodzimy tutaj na dół, tutaj na dół.
Gdzie?
Tak, tu, tu.
Okej. No ja cię dedłem nagle.
Co no?
Ej, no spływałem po wodzie i nagle dedłem.
Dziękujemy.
Za co?
Nie, nic. <laughs> O ty, ja nie mogę wyjść. No dobra, wiem, gdzie jest skrzynka. Dla moich widzów zrobię wszystko, żeby skrzynkę zdobyć. A tutaj jest skrzyneczka. Taka ładna, piękna. Widzicie? Nie kłamałem. Budki są tylko jakieś głupie. Dobra, idę dalej.
Ej, dwójka!
To ja wychodzę. SG join dwójeczka. Dobra, jestem już na dwójce.
Kurde,
Penguin jest... Nie widzę go. <laughs>
jestem.
O ja, ale miałeś farta, że wszedłeś.
O, nasz kolega Kcaper 1. O, szmaciak, jestem za tobą.
Gdzie?
Jestem przed tym, sorry, po prawej.
Spoko.
Skaczę. Sorry, tego Mikołaja.
Widzę. Idę do skrzynki.
Też.
Dobra, ja idę za siebie, za siebie. Dobra, widzę cię, dobra, chodź. No idź, idź. Pusta. Ty weź poczekaj na mnie chwilę.
Dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj.
Pokaż ten filmik.
Spal się dalej.
To on czegoś czy nie? Jak on się nazywa?
O ty, ja
O, skąd?
leżał sobie.
Ale farciarz. O, tutaj też są rzeczy!
No właśnie się zedli. Chodź na górę.
Czekaj, poczekaj chwilę. Mam złoty miecz.
Ej, dawaj, ja mam zbrojkę.
Dobra, ho.
Daj chwilę.
Masz coś do jedzenia?
Tak, łap.
Gdzie ty jesteś? A, tu, dobra.
Jakiś gościu tu idzie.
Zabiję go. O, widzę go. Ej, chodź, pomóż mi, chodź, chodź. Chodź tu. Tu jest, tu jest.
Nic nie ma.
A go zabijemy. Dobra, niech sobie idzie, dobra. Idę za tobą, jak co. Dobra, chodź. Idziemy szukać dalej. Żelazne musimy znaleźć rzeczy, bo... Znaczy miecz ja muszę znaleźć żelazny.
Ej, Janek, jak to się nazywa?
Szmaciax.
Macie szmata.
Dobra, lecimy. O, to jest gościu, gościu.
Dobra.
Bigo, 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 bigo,
Dobra. Ja na niego idę.
o, daj, postawię go, dobrze, dobrze.
Ty, kurde no, ale miałem laga. Tutaj jest, tutaj, tutaj. Bierz go. Wziąłeś?
Dobra, yeah. Żarci, żarci, jest.
Daj mi spodnie. A dobra, nie, mam. O, dobra, daj. Thanks. Uff, żarcie. Dobra, dajemy. O, nareszcie nam coś jakoś idzie. Szczęście mamy. Ej, za to... A nie, dobra, chodź, chodź, chodź. Wiem, gdzie jest kolejny.
Czekaj.
Muszę poodkurzać.
Dobra, już zaraz tutaj wchodzę.
Już poszedł poczytać trochę.
Mhm. Dobra.
Okej?
Mhm. Nie, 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 chodź, chodź, chodź. Trzeba tutaj jakoś przejść. O, jest, jest, mam go, mam go! Zabiłem go. 8 osób zostało.
O, tam jest, chodź tu, chodź.
Ty, no poczekaj chwilę, no.
No bo to jest zapowiedź, człowieku. Zapowiedzi chyba nie wiedział komentarzy.
O, jest, znalazłem.
Ale gdzie?
Ej, pomóż mi szybko! No, dead mam. No weź pomóż. Jest, dead. Weź mnie pilnuj.
Czekaj.
Pilnuj. A ty uważaj!
Nie.
Tu. Jest.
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 Jest, masz czapeczkę złotą?
Mam, mam. Ej, daj mi jakieś lepsze buty. Masz jakieś lepsze buty?
Ty masz złote.
To daj.
Ja mam żelazo, mam żelazo, łap.
Yes. Thanks. No. Dobra. Dobra. Gdzie ty jesteś?
Chodź.
Gdzie ty jesteś?
Mam laga.
A, tutaj, dobra. Stój, stój, stój.
Chodź.
Dobra.
No, nie no, strasznie dziwne było, ale pokazuj tego rodzicom.
Czemu?
No bo nie. No właśnie, to jest strasznie dziwne. Gdzie ty jesteś?
No za tobą.
Co ja mam laga? Hej.
Idź.
Widzę frajera, widzę frajera, chodź. Trzeba skrzynkę.
Ja też tak robię, że rozwalam.
No.
O, spawn. Czekaj, bo... Chodź, chodź za mną, chodź za mną.
Czekaj, patrz, czy tutaj są... Dobra, nie ma.
O, widzę gościa, widzę gościa, widzę gościa, gość z żelazną zbroją. No ma żelaznego, a dobra, pokój, pokój. No pokój! Zostaw go, zostaw go, nie bij go, nie bij go, pokój, pokój.
A jak do nas zejdzie, to go zabijemy.
Chodź. Nie, zostaw go, zostaw go. Dobra.
O, jabłka. A dobra, ja nie mogę. A nie, no wziąłem. Nie, ja go zabiję. Jak zejdzie, to go zabijemy.
Tam da jakiś miecz.
Co?
Tam da jakiś miecz żelazny, tylko zabijemy. Chodź.
Okej. Wywaliłem niepotrzebne rzeczy.
Ej, dobra, bo zejdź, tylko zabijemy, okej?
Dobra.
Ej, rzucę.
Ja też wyrzucę rzeczy, żebym miał miejsce.
Na jego.
Dobra. Wywaliłem rzeczy. Gdzie ty idziesz?
Chodź. Jakiś takiego. Dobra, już nie, już nie, już nie.
Dobra. O, uważaj, uważaj tutaj. Ja się go trochę boję. Odsunę się trochę. Jak do nas przyjdzie, to go zabijemy. <clears throat> Nie, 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 nie!
Tego rzucę go i bijemy.
Chodź tutaj, chodź tutaj. Poczekajmy chwilę, niech do nas przyjdzie. Ja będę tutaj stał.
Ja sobie rzucę te rzeczy, odejdź.
Będę cię chronił. O, spadł, ej, spadł, spadł! No dobra, już jest, już jest. I znowu spadł.
Dobra, jak on tu przyjdzie. Chodź, dawaj, dawaj.
Nie, on zaraz tam wejdzie. No dobra, chodź. No nie, no nie da się. Chodź. Wracaj. Ej, chodź Kuba, szybko! Penguin, no bierz go!
Gdzie on jest?
Tutaj.
A.
Pokazuję mu sojusz niby. Ha, ha, ha. No cześć, sojuszek. Cześć, zobaczę ile jest list.
Ja myślałam, że...
4 osoby. On i tam jeszcze jest jeden. O, ty się wystraszyłem, bo skoczył. Rybkę dał. No wezmę. Zaraz go zabijemy, spoko. Jak on ma? Skromny. Spoko. Wywalaj te rzeczy. I co ty... A. Ja no niech on tutaj spadnie.
Ej, drugi idzie, drugi idzie.
Jej. A jakiś cienias.
Zostaw go, zostaw, pokaż pokój.
Czekaj, mam pomysł.
No, on chce właśnie zejść, bo tylko tak.
Jadę, bo on zszedł, dawaj go, dawaj go.
Nie, nie zabiłem go. Kurde.
Uważaj, pomóż mi z nim, pomóż mi z nim.
A ten spadł! Fuck! A miałem laga, no.
No pomóż mi, no ja no.
No fuck, no tak, tak, ja. On ma żelazne rzeczy. Mnie też zabił.
Prawie.
No dobra, no. Było blisko prawie, że no ja zająłem trzecie miejsce.
Ej, dawaj na dwójkę.
Przykro. Nie no, już dobra, chyba kończymy.
To kończymy.
No kończymy filmik. To będzie koniec. Dobra, gdzie jesteś, Penguin?
No tu.
No gdzie tu? A, nie, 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 nie wiem, gdzie ty jesteś. No gdzie jesteś? Penguin, penguin. Och, penguinie, gdzie ty jesteś? Penguinie.
Kończymy.
Gdzie ty jesteś, penguinie? Dobra, to chyba zakończę bez penguina. To by było na tyle. Wydaje mi się, że wam się spodobało. Jeżeli nie, to trudno. Zdarza się. No i koniec. To cześć.